Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F jeden zespołu Ferrari z kolekcji fizi Publishing. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sześćdziesiąty numer kolekcji, a potem złożymy sobie okablowanie i światła wewnętrzne L E D naczepy. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sześćdziesiąty zawiera kabel J jeden, kabel J dwa, kabel J trzy, wiele się od siebie nie różnią, kabel J cztery, oczywiście na pierwszy rzut oka, i kabel J osiem, a nie pięć. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku musiałem już mieć wszystko ustawione, bo byśmy tutaj posnęli. Bierzemy sobie kabelek J jeden, J jeden, gdzie jest wtyczka? Tu jest wtyczka. I wpinamy go, proszę bardzo, w tą wtyczkę. Mhm. Następnie kabelek J dwa. Czy to jest J dwa? Nie. To jest J dwa. J dwa. Tuż obok. Następnie bierzemy J trzy. Też obok. <clears throat> Następnie bierzemy J cztery. Wpinamy też obok. Chlas. Następnie bierzemy J osiem. J osiem wpinamy w tym miejscu. Mhm. No i teraz przychodzi czas na testy, więc y, potrzebuję teraz czterech baterii A A A oraz y, baterii chyba C R dwadzieścia trzydzieści dwa, czy jakoś tak. Na szczęście wszystkie mam, więc zaraz przyjdę.
A few moments later.
Ok, już jestem z bateriami, więc najpierw może pilot. Chyba tak. Plus z tej strony, dobrze. Ok. Teraz tutaj. Mhm. Niestety głośnika nie przetestujemy, chyba że już... A był głośnik montowany? A może już był? No dobra, e, oddalmy e, troszkę. Będziemy testować światełka, no, normalnie. Chyba że was teraz przerzucę na statyw. Ok, no to teraz będziemy testować światełka. <clears throat> Włączymy tutaj przełącznik na on. No i sprawdźmy. Włączone, weź do ręki pilota zbudowanego.
Oto do czego służą poszczególne przyciski. Włącznik. Nic się nie dzieje. Zwiększenie głośności, czyli jest głośnik. Ok, można ściszyć. Na razie będziemy na full głośności. E, teraz zasilanie. Ok, przyspieszanie. Ty, ale to... Ale to nie jest przyspieszanie ciężarówki. I dopóki przytrzymuję, to, to działa. Jeśli puszczam, to od razu przełącza się na dźwięk jakby jałowego biegu ciężarówki. Klakson. Ok. I teraz lecimy. Światła mijania. Odpaliły się. Tutaj i tak samo w ciągniku. Wiem jak z przodu. Tu mamy, tu mamy przednie. I tyle. Eee, wyłączmy je. Teraz światła drogowe. A, dobra, drogowe pewnie mogę włączyć dopiero jak... O, i tu są światła drogowe się odpaliły, ale tylko jak miałem już mijania włączone. O. Mm, brak funkcji, no tak, nie ma nic na przycisku, więc brak funkcji, ok. Teraz kierunkowskaz, więc powinno być to. Lewy kierunkowskaz. Pewnie tutaj jeszcze któraś lampka nam się pali. O, tutaj jeszcze nam się pali. Teraz lewy kierunkowskaz. Działa. I tu też lampka się pali. Co tam mamy następnego? Światła hamowania. Światła hamowania się odpalają. Ciekawe, czy... Nie, chyba tym razem peda... Tym, pedałem. Tym razem dźwignią chyba nie będziemy mogli tego robić. Dalej mam znowu brak funkcji. Teraz... Yy... O, wyłączę. Yy, Światła wewnętrzne ciągnika i naczepy. To tutaj mamy choinkę. Więc to będzie podświetlenie jakieś wewnętrzne. Yy, Światło awaryjne. I wszystkie. Wszystkie cykają. Wszystko działa. Gicior. Więc można już go No to jest dźwięk bardziej jakiejś wyścigówki niż y, jakiegoś ciągnika. Dziwne. Yy, no i tyle. Wyłączamy. Wszystko sprawdzone. Zanim wszystko podłożysz element, pamiętaj, ustawiaj, żeby przełączyć na off. Właśnie przełączyłem. No to co? To tyle. Tak właśnie się prezentuje nasz ciągnik wraz z naczepą, z kompletem już oka- okablowania, oczywiście ze sprawdzonymi światłami oraz dźwiękiem. No, więc y, dzisiaj y, możemy uznać za ukończoną część elektryczną naszego, y, naszego modelu. Oczywiście jeszcze pozostaje poprowadzenie tych wszystkich kabli tam, gdzie powinny iść, y, takimi ścieżkami, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także jeszcze troszeczkę bawienia się zostało. Ta budowa była teraz bardzo satysfakcjonująca, zwłaszcza po sprawdzeniu i kiedy już wszystko działa. Jedno, co było dziwne, no to właśnie ten dźwięk przyspieszania w, na pilocie. No bo mamy cały czas tą ciężarówkę i ten dźwięk przyspieszania to powinien być ten dźwięk tego wielkiego diesla, który robił rrrr, albo, albo rrrr, że jakby zaczynał, jakby zaczynał odjeżdżać ze zmianą biegów i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mamy dźwięk jakiejś wyścigówki. I to nawet nie jest jeszcze gdyby to było F jeden, gdyby to był silnik chyba w dwa tysiące ósmym to chyba były V dziesięć, gdyby to był ryk V dziesięć, no to jeszcze bym to zrozumiał. A to był jakiś taki no nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Trochę dziwna decyzja. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie korpus kabiny ciągnika. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!